Nie wiem, nie wytrzymam presji chyba.
Mam presji chyba.
O, przyjechał. Siema.
To...
Hej.
<clears throat> No, no cześć.
No, no cześć.
Hej, co tam u ciebie?
No zajebiście, jadę z moim prawdopodobnie mordercą, w sensie, no, na jakąś jebaną misję, gdzie muszę coś ukraść.
Zajebiście, jadę z moim prawdopodobnie mordercą. W sensie, no, na misję, gdzie muszę szukać.
Jeszcze z jakiejś potężnej szychy, więc wiesz.
Potężnej syfy, więc wiesz.
Hm.
W ogóle fajnie wiedzieć, że wiesz, gdzie mieszkam, faktycznie.
W ogóle fajnie wiedzieć, że wiesz, gdzie mieszkam, faktycznie.
Śledziłeś mnie, czy co?
Wiesz, mam, mam...
Śledziłeś mnie czy co?
Eee, nie. Mam na to swoich ludzi.
Dobra, czekaj, jeszcze raz, bo dalej to do mnie nie doszło.
Dobra, czekaj, jeszcze raz, bo dalej do mnie nie doszło.
Co ja mam zrobić?
Co ja mam zrobić?
Masz ukraść auto. Jest to Benefactor Schlagen G T.
No, fajna bryka.
No, fajna bryka.
Mm, właścicielem jest Jack Stewart, taki typowy goguś, który zawsze, kurwa, wiesz, jak to taki tacy ludzie są z Los Santos, wiesz, całe życie mieli wszystko załatwiane przez starych.
Mm, <laughs> szczerze mówiąc, to zbytnio nie wiem, ale no kontynuuj.
To nie wiem, ale no kontynuuj.
Ech, no to wiesz, pracuje jako dostawca do Humane Labs, dlatego myślisz, że ma jakąś ważną rolę w tym całym cyrku F I B. My sobie po prostu
Mówi to
Mówi to
wykorzystamy to, że jest...
trader samochodów.
trader samochodu.
No, już wolę być traderem niż jakimś spierdolonym lamusem z F I B.
Dobra, prowadź.
No,
Prowadź.
Będziesz mi tłumaczył podczas drogi.
no dobra.
Tłumaczę to
No niech ci będzie. <clears throat>
A jak coś pójdzie nie tak?
A jak coś pójdzie nie tak?
Masz jakiś plan B?
Masz plan B?
To ty musisz mieć plan B.
I jak zawsze.
I jak zawsze.
Muszę liczyć na siebie. Hmm.
To ty się zadłużyłeś, a nie ja, stary.
Poczekaj, mogę wykonać telefon?
Poczekaj, mogę wykonać telefon?
Tylko nie gadaj za głośno.
Zadzwonię do Artura.
Zadzwonię do Artura.
Jak zawsze nie odbiera.
Nie odbiera.
Mam nadzieję, że oddzwoni.
Nie zadzwoni.
Wielki przyjaciel w potrzebie, co?
Mm.
O, halo?
O, halo?
Halo, halo?
Artur?
Artur?
No.
Skołuj jakieś auto i przyjedź na tego yy,
Pójdź jakieś auto na tego yy,
Kurwa debilu.
obserwatorium.
obserwatorium.
W razie W będziesz moim
Yy, dobra.
Będziesz moim B.
planem B.
Dobra.
Yy, będzie ci to przeszkadzało, czy nie, jak kolega przyjedzie?
Przeszkadzało czy nie, jak kolega przyjedzie?
A w ogóle inaczej, bo on nie wie, ale jak się dowie, to twierdzę, że będzie zdziwiony.
A w ogóle inaczej, bo on nie wie, ale jak się dowie, to twierdzę, że będzie zdziwiony.
I co mam wtedy zrobić?
Co mam wtedy zrobić?
To ci będzie przeszkadzało?
Będzie przeszkadzało?
Bywało gorzej.
A na przykład jak będzie chciał coś powiedzieć na gminy, to co, zabijesz go?
A na przykład tak będzie chciał coś powiedzieć na gminie, to co, zabijesz go?
Nie zabiję go, jeżeli nie będzie sprawiał zagrożenia dla mnie.
No.
Nie jestem jak reszta tych gangusów, że zabija, bo to lubi. To miasto już tak zeszło na psy, że szkoda o tym w ogóle mówić.
A tak swoją drogą, gdzie mam dowieźć to auto, bo ty mi żadnych informacji ważnych nie dałeś.
A tak swoją drogą to ważne dodałeś.
Na lotnisko. Travis rozbierze je na
W sensie z Sandy?
W sensie Sandy?
części i będziemy kwita. Tak.
A jakbym na przykład, nie wiem, gdzieś się
Nie poz...
Tak, nie wiem, się wywalił i nie wiem, to będzie w gruzach?
wywalił i nie wiem, auto będzie w gruzach?
Ważne... Słuchaj, powiem ci to w skrócie. Masz o tyle farta, że nie interesuje mnie w ogóle bodykit samochodu. Interesuje mnie tylko to, co ma pod maską. Jeżeli stan silnika będzie nienaruszony, to zdajesz. Kumasz?
No, uznajmy, że kumam.
No, no, nie zatrzymał.
Ja pierdolę.
Słuchaj. Nie poznaliśmy się jakoś super, to może opowiedz mi coś o sobie. Skąd jesteś? Rodzina?
Mojemu przyszłemu oprawcy?
Co tu planujesz robić?
Temu oprawcy?
No spoko, jestem z Vice City.
No spoko, jestem z Vice City.
Rodziny w sumie nie mam.
Rodziny w sumie nie mam.
Mam jedynie tak naprawdę Artura jako znajomego.
Mam jedynie tak naprawdę Artura, jako znajomego.
I jeszcze Hektora, ale
Hektora, ale
no, nie utrzymujemy na razie kontaktu.
no, nie utrzymujemy na razie kontaktu.
Czekaj, Hector. Hector Sanders?
Yy, no.
Yy, no.
Kupował ode mnie pick-upa, pewnie go widziałeś.
No widziałem, chwalił się.
No widziałem, chwalił się.
Dość dużo za niego dał, dwadzieścia pięć tysięcy dolarów.
No w porównaniu do mnie miał dłuższy jakby staż w pracy, bo ja aktualnie jestem bezrobotny, mam sześćset dolarów na koncie i tak naprawdę nie żyję, nawet jeżeli mnie zabijesz.
No w porównaniu do mnie najdłuższy jakby czas pracy, bo ja aktualnie jestem bezrobotny, mam sześćset dolarów na koncie i tak naprawdę nie żyję, nawet nie zabiję.
Ale jeżeli mnie nie zabijesz, to i tak nie żyję.
A co? Firma zbankrutowała?
Nie zabijesz, to i tak nie żyję.
Tak.
Tak.
Klasyczna niższa firma w Los Santos.
Nie mam praktycznie już nic do stracenia, więc w sumie co mi szkoda.
Nie mam praktycznie nic do stracenia, więc nie szkoda.
Mogę równie dobrze pojechać, ukraść auto i sobie sprzedać na własny
Mogę równie dobrze pojechać, ukraść auto i sobie sprzedać na własny
Hmm.
portfel.
Słuchaj, nie, nie wyglądasz na rodowitego Amerykanina.
portfel.
Masz jakieś korzenie?
No w sensie z Puerto Rico.
No w sensie Puerto Rico.
Hmm. Piękne państwo.
No.
A raczej autonomia. No ja mam korzenie, w sumie to nawet nie korzenie, ja jestem Meksykaninem. Jestem uchodźcą.
Coś tak czułem.
Też tak byłem.
W ogóle pierwszy raz jestem tak naprawdę w Los Santos.
W ogóle pierwszy raz jestem tak naprawdę w Los Santos, jakby jedynie co chodziłem tutaj z tego samolotu na lotnisku.
Jakby jedynie co to wychodziłem tutaj z tego samolotu na lotnisku. Poza tym to
Poza tym to
Ja też jak...
nigdzie się nie ten.
Ja też jakoś bardzo...
nigdzie się nie ten.
Ja też jakoś... O kurwa. Ech, patrz jak się załatwia z takimi ludźmi.
E, czemu tylko... O!
Kurwa, żyjesz?
Ała. Jeszcze?
O kurwa.
Dobra, chodź.
Będziemy musieli skoczyć do mechanika.
Dobra, chodź.
Jedziemy.
Idziemy.
A, chyba...
A, chyba, chyba skręciłem to.
Chyba skręciłem kostkę.
Nastawię ci ją, jak pojedziemy do mechanika.
Ała.
Właśnie, jeszcze jednej rzeczy nie, nie zdążyłem ci powiedzieć, ale pewnie już to wiesz, że w tym ludzie... Yy, ble, aż, na, aż nawet się wysłowić nie umiem. W tym mieście debile jeżdżą.
A, to nie tylko ty to mówiłeś. I wiem, bo my już parę razy prawie potrącili.
Teraz też się potrącili.
No, w sumie tak.
Słuchaj, jak skoczymy do mechanika, to jeszcze od razu do stacji benzynowej zajadę, bo paliwa mi braknie.
No spoko.
Pierwszy raz wchodzisz w świat przestępczości?
No, zbytnio oprócz jakichś używek nie miałem styczności.
A co, dealowałeś czy brałeś?
No, to i to.
Marycha, koka, mefedron.
To pierwsze.
Nawet nie wiem, czemu to jest jakoś bardzo uznawane za narkotyk. Ja się to nielegalny, bo narkotykiem jest.
No, jakoś tak wyszło. <clears throat> Dobra, już lepiej.
Dobra, ty tutaj siedź, ja tu zatankuję furę.
Chyba się tylko po prostu stukłem. Kurwa mać. No, no, no. Nie będzie ci przeszkadzało, jak sobie zapalę.
O, zo. Co mówiłeś?
Nie będzie ci przeszkadzało, jak będę palił. Stres.
Bywało gorzej. Mogę ci powiedzieć o mojej pierwszej robocie, jeżeli to ci jakkolwiek ulży.
No, możesz powiedzieć.
Moją pierwszą robotą było wykradnięcie jakiegoś rzęcha z narkotykami. Nie biorę tego ścierwa, nie jest to dla mnie. Ale hajs zawsze się zgadzał i sprzedałbym to jakimś szczurom, które to biorą jak pojebane i nie mogą bez tego żyć. <clears throat> Okazało się, że...
A to ktoś ci ktoś groził? Celował bronią w głowę i musiałeś to zrobić?
Można tak powiedzieć. Cóż, w przestępczości nie ma zmiłuj.
Hmm. Szkoda, że nie chciałem w ten świat wejść, a zostałem do niego rzucony.
Ech, w większości przypadków tak bywa.
W większości przypadków ci ludzie umierają.
Umierają.
Co zrobisz, jak nic nie zrobisz?
Nie myślałeś o tym, żeby to rzucić?
Nie myślałeś o tym, żeby to rzucić?
Chciałem, ale po tym jak zrobiłem pierwszą robotę, to kto by przyjął do jakiejkolwiek roboty kogoś, kto ma kryminalną przeszłość?
A co, złapali cię?
A to złapali się?
Nie, że złapali, no ale byłem w mediach, byłem poszukiwany w całym Meksyku. Jak cały mój kartel, w którym byłem.
Ambitnie.
Ambitnie.
Szybko stamtąd spierdoliłem. Kartele to największe kanały społeczne, w jakich kurwa byłem.
A co, jadłeś ludzi?
A co, jadłeś ludzi?
W Meksyku
Aż tak to nie.
W Meksyku ponoć dosyć często.
ponoć dosyć częste.
Dzięki, że tak sądzisz o mojej rasie, stary, ale nie. Nie robiliśmy tego.
Twitter dużo pokazuje.
Twitter dużo pokazuje,
No cóż. Albo bardziej ptaszek.
albo bardziej ptaszek.
Nie wiem jak inni, ale najgorszą rzecz, jaką ja przynajmniej zrobiłem, to przypalenie typowi jąder.
Zabawnie.
Brzmi, brzmi śmiesznie, wiem, wydmuszki się robiło, ale...
Zabawnie.
Ale... Było, minęło.
Dobra, a zanim dojdzie do czegokolwiek, to ja mam zabić tego człowieka, co ja mam zrobić?
Dobra, a zanim dojdzie do czegokolwiek, to ja mam zabić tego człowieka, co ja mam zrobić?
Dokładniej.
Nie musisz go zabijać.
Dokładniej.
Dałem ci broń tylko w razie czego
A jeżeli będę musiał zabić?
Jeżeli będę musiał zabić,
jakbyś... To pociągasz za spust i
Nawet nie mam tłumika.
nawet nie mam tłumika.
pakujesz mu... Pakujesz mu kulę w łeb, spierdalasz z wozem i jesteśmy kwita.
Kurwa mać.
Kurwa no.
Co ja się wjebałem?
To ja sobie dałem.
A wydawałeś się tak miłym
Widzisz tego zjeba w Aston Martinie?
Tak miłym
człowiekiem.
człowiekiem.
Pomyślałeś o tym, że ja mogę strzelić do ciebie?
Pomyślałeś o tym, że ja mogę strzelić do ciebie?
Nie masz jaj na to.
To akurat prawda.
To akurat prawda.
Przynajmniej jest.
Przynajmniej jest.
To tutaj.
Poczekaj. Weź zatrzymaj się na parkingu.
Weź zatrzymaj się na parkingu.
Muszę zobaczyć jedną rzecz.
Muszę zobaczyć jedną rzecz.
To jest.
Eee, a gdzie jest ta osoba, którą mam okraść?
Eee, a gdzie jest ta osoba, którą mam okraść, bo ja tak trochę nie widzę.
Bo jak tak trochę jej nie widzę.
Musimy na nią poczekać. Zaraz powinna tutaj przyjść.
Chodź, <clears throat> poka- poznasz kogoś.
Tak, poznasz kogoś.
Bo widziałem już tą zakutą banię przez szybę.
No, widziałem zakutą banię przez szybę.
Cześć, Artur.
To jest Artur.
To on...
On...
On mi groził.
On mi groził.
Chciał mnie zabić.
Chciał mnie zabić.
Płodzek.
Miło poznać.
Chodzę.
A ty kto?
Widzę, że nie jest zbyt rozmowny.
Na co dzień jest, ale chyba się ciebie trochę boi.
Ciebie trochę boli.
Yy, Artur Callahan. Witam.
Miło.
Nie wiem, mam założyć jakąś maskę?
Dobrze. Nie musisz. Nie musisz się w to ingerować.
Ty masz, słuchaj...
To...
Słuchaj,
Martinez, obok mnie stoi wóz, który musisz zapierdolić.
Ej.
Wiesz, co robić.
Myślałem, że kogoś będę miał zabić.
będę miał zabić.
No dobra, słuchaj.
Czekaj, sprawdzę, czy otwarty.
Słuchaj. Jedź cały czas za mną.
Jest otwarty.
Dobra?
Dobra.
Dobra?
Unikaj wszelkich patrolów policji. Będą pytali o dowodzik.
Kurwa, to jest trochę podejrzane, że ktoś tu zostawił takie auto otwarte.
Auto otwarte.
Samo.
Samo.
Br, br, halo? Artur?
Halo.
Artur.
Ha.
Halo, halo?
Słuchaj.
Słuchaj.
No.
Ja nie mam psychy, ani tego nie chcę robić, ale myślałem o tym, czy byśmy go, no, nie zabili.
Kropnęli?
Tak. W sensie...
Gadacie na ogólnodostępnym radiu, ciołki.
Ale to nie o tobie, tylko o Miguelu takim.
To ta, oczywiście.
Kurwa. Ty... Halo? Artur?
Artur?
No halo, halo.
Chyba już gadamy git.
Chyba już wiadomo dziś.
Jak coś, to co do tego, to chodziło mi o niego, no ale on raczej wie, co nie? Kroimy to auto.
Robimy to auto?
Kurde. Niby sporo hajsu, ale nie wiem, czy chcesz mu podpaść.
Słuchaj, i tak nic lepszego nam nie zostanie.
Słuchaj. Nam nie zostanie.
Spójrz z tej perspektywy, że nawet jeżeli
Spójrz z tej perspektywy, nawet jeżeli
on będzie mnie chciał zabić,
on będzie mnie chciał zabić,
to i tak umrę prędzej czy później, bo nawet nie mamy kurwa kasy ani funduszy na przeżycie.
bo funduszy na pozycję.
Czaisz?
No, czaję, czaję.
A ja teraz robię to za dług. W ogóle to jest dziwne.
Mhm.
To jest, mi się wydaje, że mi zaraz coś może... Stary, nie zdziwię się, jak nas zaraz zacznie policja gonić, bo to jest kurwa dziwne, za takie auto sobie stoi jak gdyby nigdy nic.
Takie auto, gdyby nigdy nic.
Kurwa. No nie wiem. Dobra, to czekaj, chodź na chwilę za mną. Pojedź. Jedziemy tutaj.
Ja?
Idziemy tutaj.
Co robimy z tym autem? On nas pewnie śledzi.
On nas pewnie śledzi.
Czekaj.
No, jest za tobą.
Cześć.
Martinez, co jest? To nie tutaj na lotnisko.
Wiem, ale muszę, muszę, muszę wziąć jedną rzecz, bo ja jestem astmy, ast, ast, astmatykiem.
Aha.
Możesz jechać.
Możesz jechać.
Zaraz dojedziemy.
Dobra.
Zaraz dojedziemy.
Cześć, Martinez.
Żeby nie było, że mnie wychujasz, daj mi broń.
Yy, ale ja nie mam broni.
Jak nie masz broni, jak ci ją dawałem.
No w domu ją zostawiłem. Możesz pojechać. Mogę ci dać kluczyki.
Niech ci będzie. Dobra, słuchaj, masz może ognia, muszę zajarać.
Yy, masz.
Czekaj, co to?
No kluczyki, znaczy, no to i to. W sensie zapalniczkę i kluczyki.
Nie, bo tam jak się to pojawiło.
A.
E, dobra. To samo od tego Merola, tak?
Co?
To samo od tego Szlagena.
Yy, ta.
Dobra.
Spierdalaj, daj mu kluczyki, kurwa, do tego starego wana. Uciekaj! Jedź, jedź, jedź!
Co? Którego wana?
No, tego, tego fioleta czy pomarańczowego. Spierdalaj!
Gdzie?
Stary, przed siebie na tą budowę, dawaj! On nigdzie nie odjedzie tym autem.
Kradniemy mu auto?
Trzeba auto, jedź tu wprost i zmieniamy, stary, chowamy się. W prawo, w prawo, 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 tam na tą, tą budowę, co biliśmy. Stary, dawaj. On nigdzie nie pojedzie tym autem. Yy, czekaj, muszę telefon wyrzucić.
Wyrzuć.
Też swój wyrzuć.
Dobra. Ja pierdzielę, ale dymy.
Ja pierdolę. Stary, trzeba auto zmienić. On wie, gdzie mieszkamy.
Ty.
Dobra, jedź do mnie i kradniemy tego sułtana. Znaczy, w sensie biorę tego sułtana. Tylko że on w sumie może wiedzieć, że my tam będziemy.
Dobra.
Dobra, to jednak jebać tego sułtana. Stary, jedź do miasta. Mam plan, mam pomysł.
No, jaki?
Czekaj, masz tu radia? Masz tu radio. Ty, halo? Halo?
Tak? Halo.
Jak tam?
W porządku. Jesteśmy kwita, Martinez.
No.
Muszę ci przyznać, że nawet gładko ci to poszło.
No, no, ja wiem. Dobra, to na razie.
Słuchaj. Może kiedyś wyjdziemy na browca, ale to już jak chcesz.
No, no. Okej.
Dobra, wjeżdżam, do hangaru. Trzymaj się.
Kurwa, jakoś uruchomi. Ej, mam pomysł.
No.
Co ty na to, żebym mógł kraść to auto?
Tego, tego, tamtego, jego, jego?
Do tego szlagena.
A wiesz, że on może mieć tam pluskwę?
No, w teorii może. Ale i tak miał pójść na części.
To nie ryzykuje tym nie pi... A.
Ale to poczekaj, musimy auto zmienić. Już i tak jestem, kurwa, utopiony tak naprawdę w tym chłamie. Dawaj tutaj na kasyno, kradniemy jakiegoś szybkiego świra i jedziemy tam.
Dobra.
Tylko jakąś maskę może byś założył.
Mogę założyć. Mam coś chyba w bagażniku. Się przygotowałem. Robiłem kiedyś na czarnym rynku.
Yy, halo?
E, halo?
Martinez, słuchaj, jest sprawa. Będziesz musiał jeszcze na chwilę przyjechać i pomóc mi z rozbiorem tego auta na części.
No. No spoko, mogę przyjechać z Arturem?
Spoko, mogę przyjechać z Arturem?
Jak najbardziej. Travis ma dzisiaj wolny, to przyda się pomoc na dłoń.
Dobra. To na razie.
To na razie.
Mhm.
Dobra, wypierdalam tego grata, w sensie ten telefon. Stary, co ty bierzesz?
Siadaj.
Chodź, poszukamy, może coś lepszego będzie. Chuja, jednak nie ma. Dobra, jedziemy tym, co ty chciałeś jechać. Chodź. Yy, tak, na lotnisko i robimy...
My jedziemy do niego?
Tak, jedziemy, stary, do paszczy lwa.
Zadymę mu robimy?
No. On nie wie, że mam broń, on myśli, że mam ją w domu, więc...
O kur... O cholera.
To będzie... To jest głupie, co robimy, wiesz o tym.
Wiem.
Możemy umrzeć. Ale i tak nie mamy nic do stracenia.
No.
W teorii, bo ja w sumie mam całe życie przed sobą.
No ja tam już ćwiartka życia mniej więcej. Mogę z nożem na niego pobiec, tylko z tego.
No nie, no nie, nie rób takich rzeczy. Dopóki nie będzie chciał nas zabić, to też nic nie zrobimy. Po prostu ukradniemy to auto, nie zauważy, powiemy, że nie wiem, jedziemy coś zrobić. Trzeba jakoś odwrócić jego uwagę. Wysadzimy coś. Może. Nie wiem, tam powinny być beczki z paliwem.
O kurde.
Albo po tego Zubera zadzwonimy, bo chyba może on już mógł wyjść, to on by zrobił dymy straszne. Czekaj, zadzwonię do niego. Drr, drr.
Halo, halo, co jest?
Halo?
O, halo, panie Uber. Czekaj, muszę, muszę zmienić, muszę zmienić sieć, żebyśmy nie byli na ogólnej.
Słucham?
Halo, panie Uber.
Rozumiem. Halo?
Po, po, przypomnij mi pan, jak się nazywa? L, P, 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 L, P, P.
Lepa P.
Yy, przyjechałby pan na Sandy, lotnisko i zrobił dymy, potężne dymy, tak jak najbardziej się da, zadymiarsko.
Lepa P. Spoko, nie ma problemu.
Będę wdzięczny.
Mam plan.
Dobrze, to widzimy się. Niech pan zadzwoni, jak będzie blisko.
No dobra, już jestem praktycznie obok. Jestem przy złomowisku samolotów.
Dobrze.
Dobra, Artur, schowaj się tu.
Dobra.
Schowaj się tu, ja tu wyjadę, albo nie, czekaj, dobra, chuj, chodź, idziemy, idziemy, idziemy. Twar, twarde jaja. Cześć.
Siema. <clears throat>
E,
Co?
dzień dobry.
Yy.
Pizza dla pana.
Panowie, kto to kurwa jest?
A piz... pan zamówił pizzę?
Pod dym, pod dym, pod dym, wyjeb, nie wiem, zrób coś.
Nie zamawiałem.
No ale pan, no jak nie? No ale przecież pan chciał. Pizzę.
Mm, dobra, Mar- Martinez, słuchaj, um...
To miała być pizza dla pana. Czy pan Chińczyk podobno?
E!
Pan Chińczyk?
Kurwy!
Uciekaj!
Halo? Proszę pana! Nie, stop! Pizza dla pana.
Drr, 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 drr,
Teraz się...
Halo, halo.
drr.
Teraz się doigrałeś, Martinez!
Halo, gdzie jesteś? Gdzie jesteś?
Uciekaj! Yy, kurwa, nie wiem, idź gdziekolwiek, tylko nie do domu.
Ty też uciekaj.
Staram się. Oj, oj. On ma pewnie pluskwę w tym aucie.
O kurde. E, mam broń.
Git.
W samochodzie była.
Ała.
Słyszysz?
Tak, on mnie ściga prawdopodobnie. Jadę stary w góry. Dawaj do mnie, wysyłam ci pineskę.
Spoko.
Skrócie tam, gdzie wiatraki.
Halo?
Mhm.
Cześć, dzwonię.
Halo? Halo?
Mam pomysł.
Tak?
Nazywa się Szybki Przelot.
Ej.
Może, może być, może być.
Trzeba w jednym miejscu stać i ja kradnę.
Ale panie, pan ma takie rzeczy?
E, czy chcemy to zrobić?
Ja mam wszystko. Pan nie wie, co ja mam.
Chcemy to na pewno zrobić?
Ja mam więcej
Tak, no już
Chcemy go zabić?
mam niż pan myśli.
i tak nie mamy nic do stracenia. Dawaj do mnie szybko.
Ja zaraz będę.
No to niech pan Chińczyk poczeka.
Strzelać do niego?
Dostawca pizzy.
Niech pan Chińczyk poczeka. O kurwa, przyjechał do mnie. A, a, dobra, ej, nie
Ja czekam.
O chol...
strzelaj, nie strzelaj.
Chińczyk do odbioru.
Przestań strzelać!
Chińczyk.
Kurwa mać, jebane gówno.
<laughs> Bierz auto, Chińczyk, bierz auto.
Zau... Zaufałem ci, Martinez.
Kradnę. Kurwa, poczekaj.
Chciałeś mnie zabić.
Chujowy ten hak. Weź powiedz temu frajerowi Mati, że poczekał.
Nie chciałem cię zabijać. Teraz pociągnąłeś na sobie, na siebie samego spust.
Kurwa, to gówno nie działa.
Pamiętaj, że też mam na tobie wycelowany celownik.
Tylko że coś ci plan nie działa, stary.
Jak nie działa? Uber Pizza, machę takie.
<laughs> Nie strzelaj!
Ała!
O, dobrze!
Aaaa!
Uciekaj, uciekaj! Panie... Dobra, Ubera się uratuje może potem jakoś.
Uciekaj! Nie strzelaj do mnie!
A, żyjesz, Artur?
Żyję! Uciekaj! Uciekłeś?
Tak, uciekłem. Ała, a.
Kurwa. Zobaczymy się jeszcze kiedyś, Tomas.
Wiesz, że teraz jesteśmy w dupie. O kurwa. Ciekawe, czy Chińczyk żyje.
Oho. O cholera.
A, i twój kolega z Chin?
Nie, on chyba kropnął.
A.
Twój kolega z Chin ma już kilka nowych par oczu na czole.
Kurwa.
On się nam wbił na... To jest jakiś haker. Jadę po... nie wiem. Nie wiem, co mam zrobić. Żyjesz?
Żyje, ale ledwo. Szczerze mówiąc, chyba mam złamaną nogę, albo nie wiem, strasznie duży ból czuję w nodze.
Co się stało? Gdzie jesteś?
Brrr, brrr.
Halo?
Chińczyk ma dostawę.
O kurwa, on żyje.
A ty gdzie jesteś?
Chińczyk zawsze. Chińczyk ma totem nieśmiertelności.
Podjadę pod ciebie.
Chińczyk ma paczkę do spuszczenia.
Ała, a!
Chińczyk ma...
Utknąłem, utknąłem. Ach, jest problem, o. Ej, bo auto wysiadło.
Ej, Chińczyk ma paczkę. Taką super paczkę. Paczka super plus.
O kurwa.
Chińczyk pokaże.
Artur! Jestem w dupie.
Gdzie?
Chińczyk paczka.
Przy...
A co?
Zabieram.
Dawaj szybko, on tu przyleciał z nim.
Papa.
O chuj.
Ja kradnę Chińczyka.
Jaka kurwa! Wyjebała się. Lecę, jadę. Ała.
A, moja ręka. Ała. Stary. A, a,
Ej!
a.
Czekaj.
Pomóż.
Halo, halo, żyjesz? Żyjesz? Żyjesz?
No, ledwo. To auto wysiadło.
Wsiadaj, wsiadaj. Wysadziło się?
No w sensie nie da się nim jechać.
Oho. Dawaj tu! Ładuj się do auta.
Halo!
Uciekamy.
Kurwa. Hello.
Panie Chińczyk.
Chińczyk, co ty tu robisz?
Chińczyk przeżył. Chińczyk być niezniszczalny.
Uciekaj!
Wynoś się,
Chińczyk kraść
Uciekaj!
no.
auto. O kurwa! Nała!
Chowaj się, Artur. Dobra, koniec tego.
Poddaj się! Poddaj się! Poddaj się! Mam cię na muszce. Mogę w każdej chwili strzelić.
Chińczyk kraść nowe auto. E!
Chińczyk, uciekaj.
Nie strzelaj.
Chińczyk nie mógł tu zajebać auto.
Nie strzelaj.
Chińczyk, uciekaj. Bo ty jesteś w tej niebezpiecznej sytuacji.
Wycofaj się, wycofaj się. Wycofaj się.
Słuchaj.
Poddaj się.
Nała!
Nie strzelaj.
Poddaj się. Poddaj się!
Jest nas dwóch na jednego.
Bo strzelę.
Czekaj, porozmawiajmy, porozmawiajmy.
Stój!
Jack. Chciałeś mnie zabić, pamiętasz?
Tak.
Odcisz się.
Nie ch-
Chciałeś mi zrobić krzywdę.
Tylko wtedy, kiedy byś nie wykonał roboty.
No, wykonałem.
A niech twój koleżka schowa broń.
Artur, nie rób głupich rzeczy, bo jeszcze umrzesz.
Dobra. Mam przy jego głowie pistolet.
Artur!
Twój wybór. Policja do nas strzela. Co zrobisz?
O cholera.
Artur, uciekaj, nie ma sensu. Wjebałem ci to.
O ty kurwo!
Dobra, poczekaj. Porozmawiaj. Nie!
Nara, frajerze.
Artur.